Hello, witam was, kochani.
Witam, witam.
Oczywiście z Martusią przeczytałyśmy, że są promocje na jakieś rzeczy w katalogu. No to wiecie.
Dokładnie, to trzeba, wiesz, promocja.
To nasze drugie imię, także trzeba oczywiście zobaczyć, o co tu chodzi. W ogóle ja mam bardzo dużo złota, wiesz, laleczko?
Tutaj dziki w ogóle.
Znaczy bardzo dużo, osiemnaście.
O.
Więc patrząc na nasze te gry...
Mam jednego dzika.
Brawo, brawo, bravissimo.
Brawo, bravissimo. Brawo, brawo, bravissimo. Szkoda, że dzika nie można podnieść.
Wystarczy... Wystarczy ci zanucić coś, nie? A ty od razu lecisz, nie?
Mhm. O, ja lecę, lecę z tym, lecę z koksem. Zobacz, tam coś jest za darmo i mi powiedz.
No dobrze, zobaczę. Na razie to e, kupuję sobie olej do broni.
Olej lniany chciałaś powiedzieć?
<laughs> Tak.
<laughs> Słyszałam.
No tak to jest czasami, no. Wiecie co, jak się gra w parę gier na raz, no to później człowiekowi się wszystko pierdoli powoli już, no. Ostatnio znowu grając w Sonsa też miałyśmy problem, bo nie umiałyśmy sobie poradzić z gdzie się co włączało. Nie? Pamiętasz?
No.
A jeszcze nagrywałyśmy same, bez Any, to już w ogóle była tragedia, bo nikt nie pamiętał, co mamy zrobić. Wiecie co, kochani?
No.
Ja zrobię tak. Oj, Escape'ik włączymy i tutaj są takie rzeczy jak postępy i role. Ej, w ogóle misje fabularne już mamy stówę? Nie, jeszcze mamy jakąś misję do zrobienia.
Nie? E, w bimbrowniczki?
Bimbrowni. Tak jest. Także myślę, że możemy sobie ją za niedługo zrobić.
Czekaj, bo tu biorę właśnie jelenia, bo idę do obozu. Do obozu idę, ale przy okazji no nie mogę przepuścić z takiej sytuacji, nie?
Mhm. No oczywiście, że tak. No jak najbardziej jest to zrozumiałe. O proszę, co to za rzeczy tutaj są?
A daleko jest ten obóz?
No chyba daleko, bo my pojechałyśmy trochę.
O, buch, buch.
No, <laughs> buch, buch. Wiecie, dlaczego robimy buch, buch? Bo nie dlatego, że jesteśmy chore psychicznie, nie? Żeby to też, ale nie dlatego. Tylko dlatego, że nasz pies, jak coś od nas...
To jest szczekaczka zasrana.
Tak, ona sobie często chce tak szczekiem coś wymusić. Oczywiście my, wiecie, nie dajemy jej się, nie? Ale ona myśli, że...
Nie, ale to szczeka po prostu, więc...
Tak, tak. I ona po prostu jak coś robi, to no szczeka czasami i my...
No i potem my ją przedrzeźniamy i robimy tak.
Dokładnie.
Bu, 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 bu.
Bu, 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 buch. No i tak to jest. No i co mam wam powiedzieć? To tyle. To tyle z naszych opowieści. O proszę, jaki pas. Za dwieście piętnaście. Hmm. Hmm.
Dobra, to ja już jadę w stronę obozu.
Dobrze, dobrze. Ej, jeszcze trochę, nie? Jak zrobimy bimbrowni.
Ej, czy jedziemy? A nie, nie, chciałam powiedzieć, czy jedziemy do bimbrowni, ale nie, no bo chcę Kryptonowi zawieźć, wiesz?
No co, co? Dobrze, zawieź Kryptonowi.
To co mam.
Dobrze, a ja sobie patrzę, co my tu mamy.
Niech ma co robić.
Co my już odblokowaliśmy, kochani? Patrzcie, jacy my już jesteśmy tutaj w ogóle Zajebiści, nie?
Zajebiści. Nie ma tak skromność.
Naprawdę. No Martusia, naprawdę. <gasps> Możemy wyszkolić za niedługo psa, żeby ten, jak będziemy na ósmym poziomie rangi, yy, ósm, <laughs> kurwa, jak będziemy na ósmym poziomie rangi handelarza, to możemy wyszkolić psa, aby ostrzegał nas przed rabusiami zasadzającymi się na, na nasz obóz w momencie, bo możemy ustawić, żeby nasz obóz mógł być atakowany, nie?
Żeby co? Ósmym? U. Mhm.
Ale oczywiście tego nie zrobimy, bo kurwa go nigdy nie obronimy, także nie jest nam to potrzebne, ale dobrze, że jest. A, kolekcjonera nie robimy i przyro...
Wiesz co? Słuchaj.
No, co to?
Tutaj jesteśmy na mokradłach. Może będą jakieś te...
Bedo. <laughs> Może Bedo.
Będą jakieś... Jakieś ali-, aligatorsony.
Może, ale ja bym pojechała teraz do bimbrowni Lalko zrobić dostawę bimbru.
To teraz jedziemy?
No, i może jakąś misyjkę?
Aha, no dobra. To wiesz co? Co? Już co? Co?
Ja może... Co, co? Może jakąś misyjkę fabularną w bimbrowni, skoro jest, wiesz?
No, spoko. Tylko to jedź tam sama, ja nie będę z tobą jechać.
Bo dawno.
Mnie po prostu ściągniesz do bimbrowni.
No dobra, spoko. Spoko, jak zwykle, tylko ja będę jeździć. O Jezu, mój koń jakiś taki zmęczony, co on to taki?
A jeździ, jeździ. Tylko zanim wejdziesz, to mi powiedz, please, dobra?
Um, no dobra, powiem ci. Ej, ej, co tu było? Co tu jest? Co tu jest? Cmentarz. Może coś tu jest fajnego? E, wiesz co? Czasem jak są jakieś takie cmentarze, nie?
Vodka whisky.
To myślę, że są jakieś fajne rzeczy, typu jakaś karta kolekcjonerska może.
Mhm.
Wyobraź sobie, że nic nie było teraz.
Mm.
To po co to? To po co to takie miejsce? To im się chciało to robić? Dajcie spokój. Kto to widział? Żeby nic nie było. Żeby na cmentarzu nic nie można było ukraść, żenada.
O Boże, ty jesteś jak te hieny cmentarne.
O Boże, Boże. <laughs> Cmentarne! My gadamy dzisiaj, jakbyśmy były najebane jakieś, nie?
O chuj złoty. Aligatorsony są.
Są aligator, są...
Widzę je właśnie.
O, jaki malutki był tutaj aligatorek. Ale ja teraz nie jadę do Cripsona, jadę do Bimbrowni, więc niech Cripson se sam radzi. Może później mu coś dostarczymy. Jestem w Bimbrowni, laleczko. Wchodzimy.
Mhm. Dlaczego? Tak jesteś?
No. Mogę?
No dobra, właśnie.
Wchodzę z bandą. Pamiętaj, że możemy iść do baru się jeszcze napić. Za nasze.
Za nasze.
Idę zobaczyć, czy tam robi jakiś bimberson, czy nie. A, ja chyba miałam kupić brzoskwinie, tak mi się coś przypomniało, wiesz.
Zrobiłaś ten smakowy właśnie?
No właśnie, nie wiem, czekaj.
Mhm.
Aha, bo my mamy dostawę, on nie może zrobić teraz, wiesz.
Dawaj tą dostawę.
Brzoskwiniowy specjał. O Jezus, proszę, już za sto sześćdziesiąt pięć. Robimy.
To musimy dostawę robić, tak?
Ah, I was wondering when you were going to get here.
Si. Najpierw. A później zrobimy sobie może fabularkę.
This is a good batch, of course. They are all good batches, but this one is superior, eh?
O Boże, Boże. Super.
I have found a buyer who will appreciate it, and most important, they will pay for it too. Now, all you have to do is to be attentif, eh?
Mhm.
Seigneur, ayez pitié.
Mhm.
To co robimy, czy co?
No, odpala się, no laleczko. Tutaj jeszcze mieliśmy taką cutsceneczkę, jak tutaj mówi do nas po fran-, in francuski.
A. Mhm.
Dobrze, e, jadę. Dostarcz bimber do pasera w Saint-Denis. Jadę, jadę. A ty jedziesz ze mną?
No czekaj, zatrzymaj się, to skoczę do ciebie.
Ale nie wiem, czy możesz ze mną jechać, ale no, czekam. Zatrzymałam konie.
Zatrzymałaś konie, to dobrze.
Tak jest. Co ty kurwa robisz?
Okej. O chuju. O nie!
<laughs>
A co, mam po prostu kliknąć E?
No.
O, patrz, prosto.
Masz, prowadź, prowadź, będzie śmieszniej.
<laughs> Ja?
Tak. Jedź.
Nie, to ja dowiozę teraz ten bimber, obiecuję.
Mm, ostatnim razem też tak mówiłaś. No ale dobrze, jedź, jedź. Nieważne ile dowieziemy, ważne. Pamiętaj, że sto sześćdziesiąt pięć możemy dostać. A ty teraz czujesz stres, co?
No. O nie, jeszcze most!
Ostatnim razem się z ciebie śmiałam.
A nie, to nie jest most.
O, o, nie, nie, tu nie ma mostu, ale będzie, bo jedziemy do Saint-Denis, więc...
Saint Denis.
No ty dzisiaj jakiś taki humorek masz dobry, Martusiu.
A! <laughs> Też po siłowni jestem.
Mhm. No, Marta, powiedz to jeszcze raz, żebyśmy wszyscy wiedzieli, że chodzisz na siłownię. O Jezus!
O! Jezus!
Jezus, stój!
Stoję, stoję.
Stój! Już, za-, roz-, już nam sprzątam tutaj drogę.
Coś jeszcze?
Ym, jeszcze jeden. Już posprzątane, można jechać.
Jazdo, jazdo. Dobrze, to jest ten szeroki most.
<laughs> No. Chciałam się napić i nie mogłam. Musiałam aż zacząć strzelać. Masakra.
No, musisz, musisz, są rzeczy ważne i ważniejsze, laleczko. Dostarczenie bimbru jest najważniejsze.
Oj, chyba ktoś za nami jedzie. No, posprzątam nam.
Zatrzymać się?
Nie, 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 jedź. Jedź, jedź. Ja sobie radzę ze strzelaniem i jechaniem. Znaczy, ty jedziesz, więc w sumie ja sobie radzę ze strzelaniem.
<laughs>
Pamiętaj, że mam karę kano.
No. No, pamiętam.
Także wiesz, on tam na piechtaka kurwa ciśnie ten ziomal, więc...
A oni jadą właśnie, no myślałam, że nie będą jechać.
Mhm. A my tak zgodnie z przepisami widzę tutaj po drodze.
<laughs> Dobra, bo mnie złoszczą. O nie, tu jest następny. Ojejku.
Excuse me? Koń sam jedzie? Nie ma tu nikogo na tym.
Gdzie koń sam jedzie?
Marta, no zniszczysz. O co chodzi? Coś...
Co?
Jezus, coś się zbugowało.
Jest dobrze, u mnie wszystko jest dobrze.
A, mi się coś zbugowało chyba, wiesz?
A ci kurwa zostawili woźnicę i biegną, o chuj chodzi.
<laughs> No właśnie, nie wiem.
Widziałaś?
No, ale mi się przed chwilą tak zbugowało, Marta, nie? Jedź prosto, też dojedziesz.
No. Dobra.
Że ten, mi się tak zbugowało, że ty jakby uderzyłaś w drzewo, koń jechał sam.
Nie uderzyłam, nie uderzyłam w nic. Ja tu nic. A jedziesz ty, kurwo, jedź.
<laughs> Przejedź z prawej. No Marta, co ty robisz? Przejedzie nas jeszcze i co? Czekaj, to ja pojadę, ja tym może pojadę, poczekaj.
Wracaj.
Dobra, jedzie już, no. Wracam. No, jedź, jedź. Jedź, jedź, laleczko.
O, ale jedzie, kurwa, wolno.
A, Boże, Boże.
No nie, no, po, takie po co, kurwa, takie tramwaje do chuja w ogóle były.
No nie możesz w niego uderzać, bo on wtedy nie jedzie. Musisz cofnąć się.
Nie. Nie uderzam.
Cofnij się. Nie można na niego napierać. A weź pojedź tutaj do tyłu i w lewo. A, dobra, już.
No nie, no już pojadę tu.
A, bo...
Skręcaj. Nie, no, myślałam, że nie skręci. Boże, Boże.
<laughs> Jedziesz naokoło, tak?
Ja pojadę. Chuj, jadę naokoło, będzie szybciej.
No dobra, dobra. Pewnie wyjedzie nam z tamtej strony.
O Jezus. Ale tu ciasno. Takie drogi robią ciasne.
<laughs> Ja nie wiem, ja nie wiem, jak tak można. No, powolutku, powolutku. No, ja mu kurwa dryndnę.
<laughs>
Dobra, to chyba tutaj.
O. Mhm.
No, świetnie sobie poradziłaś.
Dobra. A, dziękuję.
dziewiętnaście na dwadzieścia. Tylko jeden straciliśmy.
No.
No i dobre.
Bardzo ładnie, naprawdę. Duma mnie rozpiera.
Ja dziękuję.
Dobrze, to mamy zrobione w takim razie. A to wiesz co? Jak jesteśmy już... O, mamy nową rangę bimbrownika, laleczko.
Yy, legendarnego mówisz, tak? A czekaj, coś na poczcie tak miga, o co chodzi?
No właśnie, bo chyba mamy grzywnę, wiesz? Tak mi się wydaje.
Co?
Że that's why. No, bo chyba trzy dolary.
Co? O, to nie, to nie.
No, niestety.
Nie wiem, czy zapłacimy to.
No, trzy i pół dolara, no to są zawrotne pieniądze tutaj, wiesz, więc się kurwa nie śmiej. Zapłać grzywnę, proszę. Spłacono grzywnę.
Ja mam trzydzieści centów.
A ja miałam jeden trzydzieści trzy jednak. Dobra, odbiorę sobie tylko rzeczy, jakąś tam ammo.
No ja też przy okazji.
I co, zrobimy sobie legendarnego, nie? Jak już jesteśmy tutaj, żeby nie jeździć dwa razy.
No.
Czy ja mam czystą broń? No ni chuja, muszę sobie wyczyścić jeden karabinek, czekaj.
Ja też muszę chyba. Na bank.
No pewnie, pewnie nie czyściłaś od y, poprzednich nagry...
Cii.
Tak?
Cii.
Cii. Dobra, to ja jadę...
Słodko.
To ja... <laughs> Śpij słodko, tak? Ja...
Czekaj, gdzie ty jedziesz?
No, możesz se tu robić.
Stój, stój!
Co?
Ja jadę to z tobą. A nie, bo ty będziesz przecież włączy nam się, jedź.
No. No włączy nam się. Czekaj, gdzie to jest?
No, ja myślałam, że też mnie zostawić. <laughs> Puścić. Ja sama, Saint Denis.
Taka malutka w takim dużym mieście, jakbyś sobie poradziła, ja nie wiem. Co mi tu kurwa trąbisz?
O, ja też nie wiem.
O Boże, Boże. Jakiś ziomal mi trąbił. Co ta kamerka, kurwa, taka bliska jakaś?
Ach.
O chuj tu chodzi. O, teraz. Przełączyła mi się kamerka chyba, albo ja kliknęłam, wiesz? I miałam tak blisko, że po prostu na dupie konia. Jakby mi ktoś dał GoPro na dupę konia. Dobra. Cyk. Tablica z listami gończymi. I oczywiście legendarni przestępcy, no bo nie będziemy frajerscy jacyś. E, ja robię tego, może, co byś powiedziała na...
Na co?
Już ci powiem. Żywy lub martwy, szkarłatny Ben Clempson.
Szkrot, dawaj go.
Bierzemy tego?
Bierz go.
Bezlitosny. Bezlitosny frajer. Też będziemy bezlitosne. Lecimy z tematem. Na poziomie numer trzy teraz robimy piękna laleczko.
Uuu.
No, no. No cóż, trzeba to trzeba. Ładuje się. A Boże, Boże, tyle się ładuje ta gra. O Boże, Boże.
Co zrobisz? Muszę sobie odpocząć przed emocjami.
No to może bym zjadła kinderka, kochani, z wami za ten czas. Teraz będzie jakaś historyjka.
Mm.
No to akurat zdążę. To skupmy się.
Red Ben Clempson.
Ale nie dobruszek, patrzcie go.
Dresses like he's on the way to church.
<laughs>
Acts like he's never heard a sermon.
Mhm.
Rob enough trains, one of these companies is gonna put a price on your head, or maybe all of 'em. He's a hero to some folks, a villain to others, and most likely somewhere in between.
Mhm.
Hey, this might interest you. A fella he used to run with lost his leg, became real bitter with it.
Zjadłam już kinderka, więc wracam do was. Szybko zjadłam kinderka, starałam się jak najszybciej.
He's got himself a vested interest in
Bardzo.
Mm.
Ben's demise.
Znowu jadę na tym, kurwa, moim marnym bolku, kurwa.
Meet him over at Mercer Station, he might tell you where to go.
Marny, marna habeta. Ja cały czas jeżdżę na marnej habecie.
No. A, żenada. Wiesz, ja już mam teraz takiego konia, że aż żal. Dobra, coś tu trzeba zrobić. Patrz, i widzisz, znowu ostatnio grałyśmy w coś, nie?
Idź do informatora.
Hey, you looking for Red Ben?
Że na kontrol się podświetlało, a teraz...
Szukamy szkarłatnego.
Told you he'd be here, but you better hurry up if you want to catch him.
Gdzie? Gdzie?
They took over a train over there at Armadillo.
Porwali pociąg przy Armadillo, no.
By now they'd be going at quite a clip.
Ej, on nie ma nogi.
So you have to find them their
O, bidulek.
No nie ma, przecież mówili o tym.
and get on board somehow.
No tak, wiem. Ale nie sądziłam, że to on.
And that's all I'm gonna give you for free. Bastard made me a cripple.
Ej, czekaj, co?
That don't mean I'm gonna give him up on the plate for nothing.
Mm.
Dobra, dawaj, jedziemy.
Przekup. Mogę go przekupić jeszcze.
No przekup.
All right then. Let me see. By the time you get to 'em, the train will be going through here.
Here.
They're quick. You'll find them.
Dobra. Jesteś gotowa, piękna lalko?
Aha, i przekupiłaś go i dlatego nam się pokazał pociąg chyba, tak?
Ta, bo wcześniej tego nie zrobiłyśmy. No i była chujnia, bo musiałyśmy szukać, w której stro- z której strony w ogóle jedzie. Pamiętasz?
A ile mu zapłaciłaś?
Get after Don't tell them I sent you.
Jakieś śmieszne pieniądze.
Ile?
Chyba paręnaście dolarów. W sensie z dziesięć chyba? Dwa? Nie wiem. Mia- miałam chyba, kurwa, tyle. Ja chyba mu nic nie dałam w ogóle. Chyba było przekup.
Te śmieszne pieniądze, ja chyba mu nic nie dałam w ogóle.
<laughs> No bo ja chyba miałam sześć...
Ty jedziesz torami?
No. Ja chyba miałam sześćset dwadzieścia dwa i tyle mam. Więc ja nie wiem, nie wiem.
A ja nie jadę torami, to źle chyba.
Mm, no chyba źle, skoro idziemy do pociągu.
O, to jakaś jakaś jaszczura.
Baran z komodo. Z komodą z Ikei.
Natalia.
<laughs> Żarty starego, nie?
No. Baran z Ikei.
<laughs> Biegnę pędzem do tego Cześka naszego. To już jest poziom numer trzy, laleczko, to już nie ma żartów. Ja jestem ciekawa tych poziomów numer pięć, czy faktycznie będą to jebane.
O, wiem, wiem. A są jeszcze?
No do, do piątki się robi, więc jeszcze mamy jakby dwa poziomy tej, tej misji, nie?
Uuu. Mhm.
Czekaj, dam mojemu koniu marchewkę i wszystko będzie w porządku. Masz marcheweczkę i jedź.
Ale zasuwamy, Matko Bosko. O, to chyba ten pociąg, tak?
To jest on? No.
Tak, to już ten pociąg. Możemy na niego się wpierdolić już, laleczko. Tylko z...
To teraz odjeżdżamy?
No, tylko czekaj, ja po... zabiję tych Cześćków, żeby nas nie zabili jak... E... Spróbuj najpierw zabić tych właśnie, żeby nas nie zajebali, żebyśmy mogły tam skoczyć. Wskakujesz tam, lalko? Ej, bo mój koń się wkurwił jakoś. Aha, bo mój koń jest wyjebany, to czekaj, ja już biegnę. Ja pobiegnę na nogach, bo ten koń to kurwa biegnie jakby chciała, nie mógł. O Boże, ja chyba wsiadam na twojego, bo mój się <laughs> zmęczył tak, że nie był w stanie już biec, a ja nie dobiegnę za pociągiem na nogach.
Siadaj.
Wsiąść do pociągu byle jakiego.
Chyba jadą za nami, co?
No jadą, jadą.
O, kurde.
Nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku coś tam, coś tam.
Jedzie, jedzie.
Jedzie, jedzie, co za śledzie.
Już nie jedzie. A i to ja wezmę tych, co na koniach są, wiesz?
Kurwa ja. Dobra, ja tam biegnę. Ja mam dzisiaj jakąś y, muzyczkę cały czas w głowie, wiesz? No teraz mam przetańczyć z tobą, chcę całą noc. No, idziemy, idziemy. Cyk.
O, tu jeszcze jadą jakieś kurwy.
Jakieś kurwy? No patrz, jakie niedobruszki. Czy szkarłatny Benior jest tutaj?
Co w las?
O, jest. Postaram się go nie zajebać, wiesz?
Postaraj się.
Ale czy mi się uda?
O, tutaj. Oj, ty gnoju.
Może się skusz... O nie! Marta! Marta!
Co?
O nie, tylko kapelusz mi ściągnął. Nic się nie stało, wszystko jest dobrze. Najpierw zajebię tych innych śmieci.
Zajeb ich. O ty, patrz, tak przyszedł blisko mi tu jakiś jebaniec.
Szkarłatny, nie wkurwiaj mnie lepiej. No co za kurwa gnój mały.
Dużo ich, powiem ci. Wiesz? Powiem ci, że dużo ich tu.
Nie zabiłam go. La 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 la.
La, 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 la.
Turururu, turururu, Whatever. Dobra, wysiadam z nim. Wyskakuję z pociągu z tym śmieciem.
Tak?
No.
O, tak?
No. O Jezus, upadł mi, ale żyje. Wszystko jest dobrze. Zgodnie z planem. Możesz wysiadać, <laughs> tutaj mam go. Tylko uderzyłam go, on żyje, wiesz?
O chuju.
<laughs> Ale ty nie.
Ja pierdolę.
On żyje, ale dostał w ryj i bronią i se zemdlał.
Mm. Widzisz, jadą znowu. Gdzie jedziemy? A nie.
No, nie, to ja go wzięłam po prostu, wiesz?
La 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 la. La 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 la.
La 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 la.
Jedziemy po drodze normalnie, nie?
No.
Bo tu są te takie kaniony i zaraz skończymy tak, że będziemy musiały okrążać jeszcze bardziej.
No właśnie, właśnie. Ale patrz, dostał lepę. Wbiegłam w niego i go uderzyłam bronią.
Lepę na ryj.
Marta ma duszę kibola, widzę.
<laughs>
<laughs> Za dnia pięknością, w nocy w nas kibolką. Żona moja.
Serce moje nie ma takich jak my dwoje.
Jak my dwoje. Bo ja kocham.
Jail.
Jail.
Hello.
Aha. Mamy tego śmiecia waszego. Nawet żywy jest fajnie, nie? Że nam się udało.
No?
Proszę, to wasz śmieć. Można sobie go zabrać.
Like I owe you some money. Get the body out of here, and I'll arrange you.
No, na to wygląda. Trupa? Nieprawda, co to za kłamstwa? On żył. No trudno, jednak nie żył.
A.
Nie ma takich jak my dewo...
Mhm.
No Jezus, żywy albo martwy, no.
Oj, Natalia, Natalia. A, Natalia.
Spoko, on powstanie z martwych, żebyśmy później mogli go dostarczyć żywego albo martwego.
No, na kolejnym poziomie.
No, także spokojnie, nie ma co się martwić. Wszystko jest zgodnie z planem.
Nie, potem będzie, y, zabiłyście przywódcę, ale gang dalej się trzyma.
Tak, jak zawsze.
Y, on miał ośmiu potomków, jeden z nich y, przejął tutaj władzę i teraz dalej kradną pociągi.
I dalej jest z tym samym szkarłatnym Benem. O nie, złe bliźniaczki. Oby nas nie biły. Dobra, zniknęły. Uff. To tylko nasza schizofrenia. szesnaście, zero przecinek szesnaście golda. No, no może być, no może być. Powiem tak, kochani, na dzisiaj sobie zakończymy. <gasps> Nie mogę cię spętać! No ty kurwa.
Ale cię mogę. <laughs>
<laughs> Na dzisiaj sobie zakończymy, także moi kochani, do zobaczenia następnym razem. Buziaczki, zostawcie coś po sobie i co? No i pa. O ty kurwa lambadziaro. Nie! Dobra, pa!
A!